Dziękuję Wam, że możemy się spotykać chociaż raz w roku na przepięknym festiwalu Blues Express. Pani Basiu, Panie Henryku, Wam składam bardzo niskie ukłony i dziękuję Wam za to, co robicie na rzecz gminy Zakrzewo, dla nas, dla nas wszystkich, dla fanów bluesa, ale również życzę Wam wielu sił, żebyśmy mogli jeszcze ten blues gościć na terenie gminy Zakrzewo co najmniej przez 30 lat następnych. Jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję.
W 1993 roku ten zespół powstał na tym festiwalu. I przez te wszystkie 30 lat brał udział w tym festiwalu, promował ten festiwal, cieszył się nim. A ja, moi drodzy, 30 lat temu zyskałem prawdziwych przyjaciół. I do dzisiaj gramy razem, nagrywamy płyty i obiecuję wam, że w przyszłym roku zagramy. A Jeromiego, który nie może dzisiaj być z nami z przyczyn osobistych i rodzinnych, bardzo serdecznie pozdrawiamy. On również nas pozdrawia z daleka. Jest razem z nami duchem. Bardzo, bardzo wam, moi przyjaciele i koledzy, dziękuję za te 30 lat, bo wy również jesteście nieodłącznym, ważnym elementem tego festiwalu. I kochani, już ostatnie podziękowania, równie ważne. Gdyby nie przyjaciel, kolega Henryk Palczewski, którego zapraszam teraz bardzo na scenę, być może ten festiwal nigdy by nie wyruszył. Człowiek od parowozów. Henryk Palczewski 30 lat temu to jest człowiek, do którego ja 30 lat temu pojechałem z prośbą o pomoc w załatwieniu parowozu. I to był pierwszy i jedyny człowiek, który nie pokazał tu mnie. Tylko powiedział: wiesz co, to nie jest głupi pomysł. Jak mogę, tak pomogę. I dzięki niemu i temu, że on uruchomił wszystkie swoje kontakty i możliwości, pierwszy parowoz wystartował z Piły do Zakrzewa. I tak jeździł przez 9 lat. Dopiero w 2001 roku pojechaliśmy z Poznania. Nawet powiem więcej, w 2000 roku milenijnym były dwa pociągi z Piły do Zakrzewa i z Chojnic do Zakrzewa. I to wszystko prezes zarządu firmy Interlock z Piły przez te wszystkie lata sprawiał, a do dzisiaj, pomimo już, że parowozów nie załatwia, to jest cały czas pomocny, bo ja tylko wykonuję jeden telefon, że potrzebuję to, to i tamto na kolei i on mi uruchamia wszystkie kontakty i drzwi.
Bardzo Ci, Heniu, za to dziękuję. Bez Ciebie 30 lat być może nigdy by nie było. Bardzo Ci dziękuję.
Nie wiem, co powiedzieć, ale to jest też ciekawostka, bo ja myślę, że ten pierwszy Blues Express, który był z Piły, to chyba był pierwszy prywatny przejazd kolejowy w historii powojennej Polski, nie? Szkoda, że dzisiaj nie było parowozu, ale nie ja go naprawiałem. <laughs> Także to nie moja wina. Ja tylko się cieszę, że ten pomysł wytrwał tyle. 30 lat to jest niesamowite. Dzisiaj jest tu mój jeden z synów i gdyby ten wnuczek też był, ale tylko słuchał w Pile bluesa, to już trzy pokolenia. To niesamowite, ale to wszystko dzięki wam. Warto było to robić, bo inaczej jaki to miałoby sens. Dziękuję wam wszystkim, żeście chcieli jeździć tym parowozem.
Bardzo dziękuję. I moi drodzy, i teraz już czas na pierwszą gwiazdę naszego koncertu finałowego.